Pod Twą obronę, Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie i broń od zguby, gdy zagraża cios. Ty nam błogosław i broń od zguby, gdy zagraża cios.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumem. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa, lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie.
Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Tytuł dzisiejszej homilii to Pan Bóg, który przygotowuje ludzi, którzy mają prowadzić lud Boży. Homilia opiera się o trzy elementy. W pierwszej kolejności skoncentruję się na Eliaszu i jego gwałtowności. Potem opowiem o zmartwieniach świętego Pawła i wreszcie w ramach podsumowania przejdę do interpretacji Ewangelii, gdzie chciałbym skupić się na lęku świętego Piotra oraz na tym, że Bóg próbuje przygotować go, nauczyć go, jak być samodzielnym. Jeżeli chodzi o pierwszego z bohaterów dzisiejszej liturgii słowa, a mowa tutaj o Eliaszu, Eliasz został zaproszony do tego, by przyszedł do Bożej Góry Horeb. Jeżeli chodzi o Bożą Górę Horeb, Eliasz, gdy przychodzi do tej góry, jest załamanym. Jest załamany tego, w jakim stanie jest wiara narodu wybranego. Mianowicie Izraelici wszyscy poszli za głosem swojego króla Achaza, a dokładnie chodzi tutaj o jego żonę Izabel, która sprowadziła Izraelitów na bezdroża wiary, nakazując im oddawanie czci pogańskim bożkom. Eliasz zaproponował, że przekona ludzi o tym, kto faktycznie posiada moc, kto jest prawdziwym i żyjącym Bogiem. Czy Bóg Izraela, czy też boski, bożki pogańskie, ulane bardzo często ze złota bądź innych cennych, cennych materiałów. Gdy Eliasz wygrał swój zakład, bo myślę, że możemy tak powiedzieć, pozbawił życia czterystu pięćdziesięciu proroków pogańskich. Góra Horeb to góra, która w języku hebrajskim jest zapisana jako Chorew. I co ciekawe, jest to pewna gra słowa w języku hebrajskim, bowiem te słowo jest bardzo blisko słowa cherew, również hebrajskiego, które oznacza miecz. Gdy Eliasz przychodzi do Bożej Góry Horeb, pamięta, ma w swojej pamięci wyryte te wspomnienia, że jego sprzymierzeńcy, inni prorocy Boga Izraela zostali ścięci mieczem, ale jednocześnie odczytuje nazwę tej góry jako upomnienie dla siebie. Niegwałtownością będziesz zdobywał ludzi. Eliasz udał się do tej Bożej Góry Horeb. Jest to też góra, która w jakiś sposób wiąże się z początkiem wiary. Dlaczego? Na tej górze niegdyś Mojżesz spotkał Boga w krzewie, który płonął, ale się nie spalał. Na tej górze później, bo ta góra jest łączona jednocześnie z górą Synaj, pojawiają się jedna i druga nazwa, czyli górą jednocześnie przykazań, gdzieś na półwyspie Synaju. Na tej górze niegdyś Mojżesz odebrał tablicę także z przykazaniami. Dla Eliasza jest to kwestia przypomnij sobie początek twojej wiary.
Ja z seminarium pamiętam niektóre treści, które przekazywali nam ojcowie duchowni, czy też rachunki sumienia, które były prowadzone około godziny trzynastej przez moich starszych kolegów, diakonów, ci, którzy byli już najbliżej święceń. Kiedyś padło takie pytanie w odniesieniu do tej sytuacji, o której teraz mówię. Przypomnij sobie początki twojej wiary, przypomnij sobie pierwszy rok seminarium oraz to, jak byłeś gorliwy. Co zostało z tej gorliwości, ale też zwróć uwagę na to, jak dojrzałeś w wierze. Co koniecznego, co było wartościowe, co utraciłeś, ale jednocześnie, jednocześnie co zdobyłeś nowego. I myślę, że to jest bardzo dobre pytanie, które dzisiaj też można przywołać w ramach interpretacji pierwszego czytania. Przypomnij sobie chwilę twojej wielkiej gorliwości, twoje postanowienia i co tak naprawdę się nie udało, z czego musiałeś zrezygnować, co z biegiem czasu zniknęło z twojego życia duchowego. Tak jak powiedziałem, Pan Bóg daje Eliaszowi pewną niesamowitą lekcję. Eliasz podchodzi do Bożej Góry Horeb, chowie się w szczelinie gdzieś, w, jakiejś, w jakimś miejscu szczelinie, szczelinie skalnej i obserwuje, co będzie się działo. Pierwsze, co nastaje, to wichura, która jest wichurą, która jest w stanie nawet burzyć, roztrzaskiwać skały. Po wichurze nadchodzi trzęsienie ziemi, a potem spada, spada na to miejsce ogień. Następuje tam jakiś pożar. Eliasz, gdy to widzi i nadal siedzi w zapadlinie skały, zdaje sobie sprawę z tego, że Bóg mówi, nie mieczem będziesz zdobywał ludzi. Nie mieczem będziesz prowadził lud Boży. To jest właśnie to. Takie ostrzeżenie otrzymał Eliasz. Bo za chwilę usłyszymy o tym, że nastał jakiś łagodny powiew. Ksiądz Grzegorz Strzelczyk, kiedy mieliśmy z nim wykłady, upiera się, że Boga, że niekoniecznie jest tak, że Bóg był w tym łagodnym powiewie. Chodziło raczej o to, że Boga może spotkać w ciszy. Tak mniej więcej ksiądz Grzegorz Strzelczyk próbował tę sytuację wyjaśnić i jednocześnie pokazać nam także, że ludzi nie pozyskuje się mieczem ani przemocą. Że wymagana tutaj jest jak gdyby cierpliwość, być może wielokrotne próby, ale także i spokój ducha. Drugi element tej homilii to postawa świętego Pawła, który martwi się o przyszłe losy narodu wybranego Izraelitów, o to, w jaki sposób oni będą zbawieni. Mianowicie święty Paweł, przyglądając się Izraelitom, patrzy na nich w taki sposób. Mówi tak, oni liczą na to, że będą zbawieni. Mają głębokie nadzieję, że do zbawienia przybliży ich składanie ofiar w świątyni w Jerozolimie, ale także, że będą zbawieni im skrupulatniej będą przestrzegali prawa. Wręcz Izraelici jak gdyby mówili, naszym Bogiem jest prawo, przepisy prawne. A gdzie miłość? Święty Paweł Apostoł zdawał sobie sprawę z tego, że to nie same przepisy prawne usprawiedliwiają, nie składanie ofiar w świątyni Jerozolimy też będzie powodem do usprawiedliwienia, ale wiara w Boga.
Święty Paweł wpada na pewien niesamowity pomysł, jak on ma być przewodnikiem narodu wybranego, mianowicie mówi sobie tak: ja sam chciałbym, żeby na mnie spadła klątwa, tak święty Paweł mówi o sobie, żeby nie na nich Izraelitów spadła klątwa, ale na mnie. Co znaczy, że na kogoś ma spaść klątwa? Jest takie słowo z języka greckiego, anatema. Ono znaczy wyłączony z kościoła. Święty Paweł apostoł mówi tak: ja sam mógłbym być wyłączony z kościoła, byleby tylko Izraelici do tego kościoła zaczęli należeć, byle oni uwierzyli w Jezusa. Czemu on gada, że może być wyłączony z kościoła? I tu pojawia się interpretacja Ewangelii. Mianowicie ta łódź, na której podróżują apostołowie i Szymon Piotr, jest symbolem kościoła. W pewnym momencie, gdy Szymon Piotr opuszcza tę łódź, można powiedzieć, że też w jakiś sposób opuszcza swój kościół, aczkolwiek on idzie do Jezusa. Święty Paweł apostoł nie był świadkiem tego wydarzenia, ale prawdopodobnie uzyskało ono niesamowity rozgłos. I na podstawie tego rozgłosu możemy przypuszczać, że gdzieś w pamięci święty Paweł miał ten obraz. Jeżeli mam wiarę, gdybym oddalił się, jak w jakiś sposób wyszedł spośród ludzi, którzy stanowią Kościół, to jest tam Jezus, On mnie uratuje. I to była ta przewaga, którą miał święty Paweł nad Izraelitami. Im brakowało wiary, że Jezus jest Zbawicielem. Dlatego on mówił, mogę nawet się zgubić, jest to możliwe, może nawet przyjdzie mi się zgubić, ale wiem, że Jezus mnie odnajdzie. I chciałbym, żeby moi bracia, tak święty Paweł mówi o Izraelitach, żeby oni trafili na łono Kościoła, żeby zaczęli wierzyć, żeby uznali, że to wiara jest jak gdyby tym, dzięki czemu mogą, mogą być zbawieni. Interpretacja trzeciego fragmentu, jeżeli chodzi o dzisiejsze czytanie czy interpretację Ewangelii, przebiega w następujący sposób. Jezus Chrystus chce nauczyć trzeciego z przewodników e, ludu Bożego, czyli Szymona Piotra. Chce go nauczyć samodzielności, ale jednocześnie pragnie dodać mu odwagi. Jeżeli chodzi o samodzielność, Jezus mówi do apostołów: wsiadacie do łodzi, razem z wami jest Szymon Piotr, on jest jak gdyby sternikiem tej wyprawy i wypuszcza ich samych. W tym czasie modli się, a poprzez modlitwę jednocześnie Pismo Święte pokazuje nam, że doskonale wie, co dzieje się z jego ludem, że jest świadomy wszystkiego, co dzieje się w Kościele. To znaczy tego, co przeżywają ludzie, chwile radosnych i trudnych. Apostołowie płyną, ale ta wyprawa jest niezwykle trudna. Bardzo się męczą, napotykają na silny opór, nie są w stanie dopłynąć do drugiego brzegu. Dopiero wtedy Jezus przychodzi, gdy mamy do czynienia z trzecią strażą nocną. Trzecia straż nocna to czas od trzeciej nad ranem do szóstej rana. Dla Izraelitów dzień zaczynał się o szóstej rano i kończył o szóstej, szóstej wieczorem, czyli Jezus kazał apostołom długo czekać. To jest pierwszy wniosek, jaki tutaj mamy. Po co mieli długo czekać? Żeby nabrać samodzielności. Żeby sami zrozumieli, że przyjdzie im zmagać się z trudnościami w życiu. Jeżeli chodzi o Izraelitów i ich jak gdyby relacje z wodą albo ich odniesienie do tego, czym jest woda, bali się jej strasznie. To pamiętam akurat z wykładów i pamiętam, że było to dla mnie niezwykle inspirujące.
Izraelici bali się każdej wody, która była głęboka. Odbierali wodę jako symbol grzechu, zła, bali się toni wodnej. Dlaczego się jej bali? Wody potopu. Wody potopu były sygnałem dla wszystkich, którzy będą zagłębiali się w tajemnicę wiary. Były sygnałem tego, że cały świat tonął w grzechu. Tak symbolicznie ten grzech został wyrażony. Bali się wód potopu. Mało tego, bali się wód Morza Czerwonego, przez które kiedyś przeszli razem z Mojżeszem, który mocą Bożą sprawił to, że wody zostały, zostały rozdzielone. Izraelici nie budowali wielkich statków. Ich największym osiągnięciem, jeżeli chodzi o ich zapędy do bycia marynarzami, było pływanie co najwyżej po jeziorze. Bardzo bali się wody. Dla nich woda była symbolem grzechu, czegoś, czego się bali, czegoś, co było nie do pokonania. I tutaj przychodzi do apostołów Jezus Chrystus i oni co widzą? Najpierw widzą w nim zjawę. To jest jak gdyby sugestia do nas, że my też niestety, ale mamy tak w zwyczaju bardziej postrzegać to, że może nas spotkać coś nieprzyjaznego, aniżeli jakieś dobro. Oni nawet nie wierzyli w to, że to jest Jezus. Oni myśleli sobie, o nie, teraz to już na pewno zginiemy. Mamy takie myślenie. Psychologia będzie tutaj mówiła o czymś takim, co nazywa się samospełniającą się przepowiednią. Jeżeli masz takie ukierunkowanie, że na pewno wszystko źle się skończy, no to jest prawdopodobieństwo, że faktycznie tak będzie. Nie tak dawno rozmawiałem z, z moim tatą i on powiedział, znaczy w ogóle słyszeliśmy ludzi, byliśmy na spacerze i słyszeliśmy ludzi i mówili tak, znowu idą upały, zaś będzie gorąco. Dopiero co mówili, że jest zimno. I niestety z nami jest tak, że zawsze znajdziemy sobie coś do narzekania. W jakiś sposób daje nam to narzekanie daje nam pewną siłę, ale nie jest dobrym kierunkiem. Kiedy narzekamy, to psychologia podpowiada, że wtedy, będąc krytycznym wobec czegokolwiek, co aktualnie się dzieje, mamy wrażenie, że jeżeli oceniamy sytuację czy człowieka, krytykując coś, że jesteśmy jak gdyby postaciami nadrzędnymi. Mamy pewną siłę w rękach. Wcale tak nie jest. Nasze życie jak gdyby staje się taką złą przepowiednią, która powoli też się spełnia. Podsumowanie tej homilii to słowa zakończenia dzisiejszej Ewangelii. Ludzie, którzy byli na łódce, powiedzieli: prawdziwie jesteś Synem Bożym. Oni doświadczyli cudu, a cud ten spowodował wiarę. Amen.